Jeżeli chcecie kupić tanie coinsy przez PSC, serdecznie Was zapraszam do FIFA Shop. Jeżeli podacie hasło KAMYK, to dostaniecie 5% coinsów więcej. Polecam. Siemanko, z tej strony Kamyk, witam Was w kolejnym odcinku Fantasy Collection. No i co? Paczki przed nami, patrzcie, chcemy Varana, chcemy takiego Draxlera do naszych składów. Także co, dwa odcinki, dzisiaj jest niedziela, kiedy widzicie ten odcinek, zwykle wrzucam w poniedziałek, ale z racji tego, że mnie nie ma w domu, postanowiłem dzień wcześniej to wrzucić, a jak sobie wrócę, to nagram sobie coś innego. To niestety nie jest, to jest dobra paczka, może inaczej, ale to nikt nam tutaj nic nie pomoże. Także no cóż, widzicie to w niedzielę. Czy trafimy coś? Nie wiem. Nie, nie chcę paczki za 15 tysięcy. Prawie przez przypadek ją otworzyłem. Także chcemy coś dobrego, wiadomo. Chcemy, żeby coś wpadło. Właśnie na przykład szach. No, czy można coś lepszego trafić? Nie, dziękujemy bardzo. Skład Szwajcarii właśnie się wzmocnił. Jeszcze Shaqiriego poproszę i będzie naprawdę dobrze. Samo mi przeskakuje na 15 tysięcy, więc jak przez przypadek otworzę paczkę za 15 tysięcy, to wszyscy mnie pocisną. No ale zobaczmy tutaj Bruno, okej, ale chyba nie będzie nam potrzebny upgrade. No, samo przeskakuje w składzie Hiszpanii. No i co? Kolejny odcinek będzie w czwartek, a później od przyszłego tygodnia zaczniemy już Hummels! Ulala, dzień dobry, dobry obrońco. Hummelsik do naszego składu, bardzo dobre wzmocnienie niemieckiego składu. No powiem wam, że odcinek zaczął się dobrze. Xhaka plus właśnie Hummels. Jeszcze Shaqiri, będzie dobrze. Ktoś tam jeszcze. SPO, Arsenal, Cazorla, co tu się dzieje? Co to za odcinek? What? Cazorla, Hummels, Xhaka, what? Początek odcinka. Ja jestem w szoku. Ja jestem w szoku. Co tu się dzieje w ogóle? No zobaczcie, takie paczki od początku, to nie jest możliwe wręcz. To nie jest kolejny... Aj, dobrze, znaczy szkoda, że go mamy. Bo już bym się cieszył, że teraz Rusek i w ogóle jeszcze Turka mi dajecie, Belga jakiegoś, na przykład, nie wiem, Eden Hazard na lewą pomoc by mi się przydał, Benteke na napad by mi się przydał. No i jej dajcie coś. Ajajaj, to nie jest Benteke. Oj, padł mi pad. Słabą baterię tu już mam. Ferrari trafiliśmy w paczce, proszę bardzo. Słabe baterię mam, więc on co chwilę się wyłącza mi, a nie chcę na klawiaturze otwierać. No i zobaczmy Griezmann i zobaczmy kto nie. Ale co to za paczka? Może wypożyczenia? Jedna paczka piłkarzy. O proszę, ciekawe. A otworzymy to od razu. Co tam jest w tej paczce piłkarzy? Jakiś... O co tu chodzi? Aha, dwie karty, jedna złota, jedna rzadka. Czyli mogę tu trafić na przykład Cristiano Ronaldo. Ale co trafię? Zobaczymy. Bęk! Oj, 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 to będzie zawodnik Stoke. No ja to quickselluję. No i dobra, wracamy. Jeszcze mamy 150 tysięcy do wydania. A jakie mamy paczki promocyjne? O, za 35 kafli. O nie, znowu padł mi pad.
Muszę chyba otwierać na tym. Chociaż jeszcze... Nie, to już słaba bateria. Nie wiem, czy mam baterię gdzieś. Powiedzcie, mam gdzieś tam baterię leżą jakieś? No kurde, nie wiem. Mam chyba w aparacie nawet działające. Kolejny Meyer. Ale na razie nie zmieniam. Będę na klawiaturze otwierał jakby co. Jakby się już tak naprawdę definitywnie te baterie padły. Dobra, Lacazette, możesz przynieść samego siebie. Nie, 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 nie. To nie była dobra paczka. Ale i tak już, ja już jestem zadowolony. Santi, no nie, Santi Cazorla, Xhaka i Hummels. Naprawdę, no ciężko jest to coś lepszego. O, Austin, no dobra, nie będziemy aż tak się jarać tym. Dobra, czym się tu wysyła, gdzie? Nie, nie mogę, jednak <laughs> muszę na padzie, bo ja nawet nie wiem, co się tutaj czym robi. Okej, do klubu wszystkich. O nie, trafiamy Belga, ale już go mieliśmy. No, czemu te paczki... Ono się automatycznie przesuwa? Co to za w ogóle jakieś... Co? Dlaczego to się tak automatycznie przesuwa w prawo? God damn it. O, Stekin, bardzo dobrze. O, Stekin. Turek kolejny do składu, bardzo ładnie. No ten odcinek naprawdę zasługuje na miano dobrego z plusem. Czy będzie piątka za ten odcinek? Zobaczymy. Czy 5 plus dostanie jakąś bardzo dobrą ocenę? Na razie nie zanosi się na to. Romero nie przyda się do niczego. I Connection Lost z padem, ale już odzyskujemy connection. <laughs> Ciekawe, kiedy tak definitywnie ten pad padnie. Dobra. Jeszcze połowa odcinka przed nami, więc sporo, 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 a trafiamy naprawdę nieźle. No nie, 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 nie. No Bradley to nam się nie przyda na pewno. W Mistrzostwach Europy ciężko, żeby wystąpił, ale cóż, mamy kolejną paczkę. Harry Kane mógłby być, nie? No nie obraziłbym się. Albo jakiś inform znowu do składu. No nie, dwóch <laughs> Japońców to na pewno nie chcemy. Connection lost. Wiecie co? Ja zaraz wracam, tylko wymienię baterię. No i pięknie, baterie wymienione, wracamy. Mam na medium naładowane, więc jest dobrze. No i co? Zaczynamy otwierać paczki z powrotem. Połowa jeszcze przed nami. No i co w tej paczce? Bramkarz. Rudy, no ale jakbym nie miał bramkarza do składu angielskiego, to już bym się cieszył, ale pamiętamy, że mam... Aha, dobra, może... A, już wiem, dlaczego to przeskakuje. Jeżeli macie myszkę tam ustawioną na tej paczce, nawet jak ona wam zniknie, to wam tam później przestawia to. Wszystko już wiem. Ale nie chcemy cię do składu. Dziękuję bardzo. Także już wszystko wiem. No i teraz nie będzie przeskakiwało. Widzicie, jak jeżeli gracie na padzie i przeskakuje wam gdzieś ten, to myszkę macie tam ustawioną. O, Kaja już mam. Ale bramkarz do składu szwajcarskiego. Czy nie mamy bramkarza do składu szwajcarskiego? Nie wiem. Ale srebrny bramkarz tam był. Widzieliście? Ja widziałem. To jest na pewno pozytywny traf. Kane, co nam da? Nic nie da nam. Rafael nie przyda nam się. Ten SP raczej z Francji również nie. Także musicie przesunąć myszkę. Dobra. Widzicie, jakie ja tipy wam daję z FIFA? Ja to jestem jednak Hobson, okej, może cię wykorzystam? Może, nie powiedziałem, że nie. 60 tysięcy do końca. A ja sobie ziewnę.
No i co my tu mamy? O my g, nie! <laughs> Salah w informie na SPO. Do składu poleciał, on się nam nie przyda. Inform nie trafiony do składu. Nie! Nie, ale naprawdę fajnie, że go trafiłem. Podobno jest spoko. Ja ogólnie Salah jest w ogóle napastnik. Klose. What? Mamy komplet w Niemczech! Komplet! Ależ odcinek dobry. Inform. Trafione bardzo dobre karty do składu. No, po prostu jestem w szoku, co ten odcinek nam przynosi. SPD Bary, no na razie nie. Zawodnik Korony Kielce nawet tam był. No komplet, komplet, komplet. Ale Inform Salah. Ogólnie Salah na prawym skrzydle bardzo fajnie się sprawuje. Nie wiem, jak ten SPO Inform będzie. Lescott, Alessandrini. Tak jest! Nie wiem, czy mam lepszego kolesia na prawą pomoc z Francji, ale to są Nie, no naprawdę, dzisiejszy odcinek to jest chyba najlepszy odcinek, bo takie dobre karty się trafiają. Jeszcze SP, jeszcze Stevie G, jeszcze Mertesacker. What the fuck? Co tu się dzieje? Stevie G, Mertesacker. No Mertesackera raczej nie użyję, chociaż w tej FIFA tempo aż tak nie jest ważne, więc zobaczymy, jak tam będzie z tymi obrońcami. Kolejny napastnik, ale dwie gwiazdki sztuczek. What? What? Brakowało na wszystkich mi uzupełniał. Uzupełniał mi cały skład. Tak jakbym miał, nie wiem, draft i uzupełnij tę pozycję. I ono mi teraz uzupełnia, tak. No po prostu jestem w ciężkim szoku. Tiba to kolejny do składu. Kiani? Nie potrzebujecie. <coughs> Aż mi źle ślina wpadła. I teraz jeszcze jedna dobra karta. No oczywiście, Kisa, pewnie, że tak. Turek kolejny. No i nie stać nas na kolejną paczkę. Całą resztę monet otworzę w kolejnym odcinku, a teraz składy. Dobra, Matias trafia do składu. On chyba w poprzedniej paczce go trafiłem. Trafia do składu. Brakuje nam napastników w Portugalii. To jest nieco problem, że tak powiem. Prawdopodobnie zagram tu 4-3-3 z jednym napastnikiem, ale boję się, że może to być brązowy napastnik. No chyba że jakiegoś SPK przetransferuję na napad. Dobra, w tym składzie tak, Gameiro na pewno idzie na napad za tutaj tego kolesia. Alessandrini idzie na prawą pomoc zamiast tego kolesia. Zobaczmy, Alessandrini ma 4 na 4 gwiazdki, ten ma 3 na 4. Nzonzi chyba, no nie wiem, czy trafi na SPD. Mamy tutaj przecież go na loan. Jest. No skład wygląda dobrze, więc zobaczymy, co tu, czy coś tutaj zmienić, czy nie, czy tak to zostawimy. No to tak, Gerard, Jones, kogo by tu jeszcze? Howson. Bierzemy cię i zobaczmy, co tutaj będzie. Aha, Howson musi być na lewe skrzydło jakiegoś. Aha, to zamieniliśmy tamtego z lewej pomocy na lewe skrzydło. Musimy zmienić zawodnika. Anglia i to musi być Lewe skrzydło, nie styl gry, tylko pozycja, lewa pomoc. Lewa pomoc, wracaj ty, Osman, bo mamy jeszcze Pattersona, niby tempo ma lepsze. 4 na 3. No, powiem wam, że chyba ten Patterson będzie lepszy. A co, zagramy nim. No i tak, Stevie G idzie do składu na pewno. To na 100% za tego tutaj Nobla. Jeżeli chodzi o Jonesa, czy on by był lepszy od Stonesa? Jones czy Stones? No, 6 tempa, ale obrona, nie, wezmę tak. I Jones tu zagra. I na razie ten skład tak wygląda. Jeszcze ostatni opening przed nami, więc zobaczymy, jak to będzie. Dobra, teraz skład niemiecki, zobaczcie na to, wybierzemy narodowość Niemcy, mamy dwóch napastników, ale Klose myślę, że będzie tutaj po prostu grał. Do tego mamy zmianę na SO na pewno, jest to, patrzcie, Hummels, aż mamy sporo tu, ale Hummels tu wejdzie i drugi tutaj zostanie drugi zawodnik. Jeszcze zobaczmy, czy Zarizę kogoś z Niemiec można by było zmienić. Myślę, że nie, myślę, że tak to zostanie na razie, chyba że coś mi pomożecie zmienić. Ten Marin, nie, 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 chociaż 4 na 4. No nie wiem, na razie tak to zostawię, może jakąś inną formacją jeszcze zagramy. No to tak, Cazorla idzie na SPO raczej. Myślę, czy Herrera, czy Beniat. Beniat ma dobre chyba rzuty wolne, więc go zostawię. Teraz pytanie, czy Negredo, czy Paco Alcacer. Paco Alcacer ma lepsze tempo, strzelanie mają takie same, podanie ma gorsze od Negredo Paco Alcacer. No i Negredo ma lepszą fizykę. No nie wiem, będzie to ciężkie, czy Negredo zagra, czy Paco Alcacer, no ale zobaczymy. U Włochów bez zmian brakuje nam prawego pomocnika, ale jeżeli będzie nam go brakowało, to po prostu ustawimy formację 4-1-2-1-2 bez pomocników prawego i lewego, tylko z SO i SPO i SP. Patrzcie na Szwajcarów. Jeden Szwajcar, drugi Szwajcar, trzeci Szwajcar i to mi się podoba. Jest jeden, idzie tu. Ja już wiem, że tutaj zagra 4-1-2-1-2, bo innej opcji tutaj nawet nie widzę w drugiej wersji. Tak o, mamy SPO, mamy... Oj, czekajcie, nie, no wróćmy do aktywnego. Mamy SPO, mamy SPD, SP kolejny tu i SP kolejny tutaj. I na razie innej opcji tutaj dla tego składu nie widzę. Tylko pytanie, czy Szwagler to jest lepszy, czy Behrami. Myślę, że na razie Behrami niech zostanie. Brakuje na napastnika w lewego obrońcy SO. Ten skład będzie najgorszy. Brak Rosjan w tym pack openingu. 4 pozycje do uzupełnienia. Dramat kolejny, dwa dramaty. Belga też żadnego nie trafiliśmy. Brakuje nam bramkarza i prawego obrońcy. Prawdopodobnie zainwestuję w Courtois z jednego Jokera, tak mi się wydaje, albo jakiegoś zwykłego bramkarza belgijskiego. Doszło nam dwóch Turków, ale niestety no, nie mamy lewego obrońcy nadal. Jeżeli tak dalej pójdzie, to prawdopodobnie zmieni formację na 3-5-2 chyba.
I zrobię to nawet teraz, wiecie, przy was. 3-5-2, patrzcie, jakby to tak zrobić ładnie. 3-5-2, tak. I mamy tak, dwóch napastników. Mamy SP, który będzie SPO. Mamy drugiego SPK. Nie, nie, Sahin tu zagra, zobaczcie, patrzcie. Sahin zagra na tutaj, na SPD. Ty zejdziesz, wejdzie za ciebie ten zawodnik. Kaja wejdzie na boisko zamiast tego zawodnika i na prawym pomocnym będzie Sen. I mamy, tak oto zrobiliśmy cały skład Turków. Wow, jestem w ciężkim szoku. Myślałem, że ten będzie najcięższy do trafienia. A tu proszę, i nie wygląda on tak źle, naprawdę. Można tym składem się pobawić i czuję, że nawet mogę go przytrzymać do wyjścia z grupy albo coś. Naprawdę dobry skład. No i tym dobrym składem kończymy. Kolejny czwartkowy pack opening będzie ostatnim, a później już gramy mecze w fazie grupowej, także cóż, trzeba uzupełnić te składy wszystkie, trafić coś najlepszego w ostatnim odcinku. To było na tyle. Trzymajcie się, do zobaczenia. Nara.